Po raz kolejny kibice w Głuchołazach mieli okazję uczestniczyć w zawodach wrestlingu, które są rodzajem spektaklu łączącego atletykę oraz sztukę teatralną. Organizatorem tegorocznego wydarzenia była organizacja sportowa Maniac Zone Wrestling. Cała impreza odbyła się w hali sportowej Gosiru, a na ringu można było zobaczyć poza zawodnikami z Polski reprezentantów tego sportu z Czech, Niemiec i Szwecji.
Jest to ciekawe wydarzenie. Już po raz kolejny jesteśmy w Głuchołazach. Przyjeżdżamy z widowiskiem fantastycznym sportowym wrestling. Są to zapasy w stylu amerykańskim, czyli wszystko to, co lubią ludzie, czyli ekstremalne jakby walki na ringu. Idea jest taka, żeby bawić się bardzo dobrze, dopingować dobrych zawodników, bo zazwyczaj złych to się, prawda, nigdy nie popiera, a także popularyzacja tego to widowiska, który jest coraz bardziej już znany w Polsce. To różnie z tym bywa. Na niektórych pokazach przy Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy jest to wiele więcej osób. Dzisiaj mamy galę taką biletowaną, gdzie analogicznie tych osób będzie troszkę mniej, ale w dalszym ciągu, jak widzimy, ludzie się zbierają, więc mamy nadzieję, że dzisiaj będzie dużo osób. Ogólnie jest to sport widowisko kontuzjogenne, ale takie kontuzje zdarza się jak najmniej, co bardzo cieszy, że ci zawodnicy schodzą z ringu cali i zdrowi.
Dzisiaj mamy wyjątkowe show. Na naszym show są ludzie oczywiście z Polski, ale również mamy zawodników z Czech, z Niemiec oraz ze Szwecji przyjechał Stanisław Wandobroniak, Polak, który tam pracuje. Akurat ja dzisiaj nie mogę zawalczyć w ringu, on zawalczy w moim imieniu. Tak więc w tym momencie trwa rozgrzewka. Wszyscy dość mocno się przygotowują, ponieważ no, za parę minut dosłownie będzie ich tutaj czekać niesamowite starcie w ringu. Musimy rozgrzać całe ciało przed taką walką, więc każdy po prostu no, stara się rozciągnąć, dopracować mięśnie. Mamy hantelki, robimy pompki, przygotowujemy się, tak jak mówię, żeby to ciało po prostu było przygotowane zaraz na upadki, na uderzenia, żeby też, prawda, nie było szoku tutaj przeżytego na ringu, więc trzeba już wszystko być dobrze rozgrzanym. Oczywiście podstawą jest systematyczny trening, nauka ciosów, przyjmowania, prawidłowego wykonywania. Tak, oczywiście, żeby też zadbać o bezpieczeństwo, no i o super widowiskowość tego, co my tutaj robimy w ringu. No, jak to wiadomo, zawsze są zgrzyty, szczególnie te osoby, które mają ze sobą walczyć, bo każdy chce być najlepszy. Jednakże atmosfera jest bardzo przyjazna, wszyscy tutaj przyjechaliśmy się dobrze bawić, no i na to też liczymy, tak samo jak publiczność, która przychodzi.
Zaczęło się od tego, że gdy wychodziliśmy kiedyś tam z kolegami na blokach, jeden właśnie się dowiedział, że istnieje takie coś, a że my byliśmy strasznie zafascynowani tą dyscypliną sportu, czy rozrywką. Stwierdziliśmy, że kurde, no pójdziemy tam, zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. No i zostałem do teraz. Walczę w tej federacji już od 1,5 roku.
Oni sami zrobili sobie ring, to tam były opony, deski, takie materace, taka zwykła prowizorka, tylko żeby się bić.
Jak to się rozpowszechniło?
A przez internet głównie. Są takie fora dyskusyjne na temat wrestlingu i to w głównej mierze przez to. I teraz, jak i w poprzednich takich wersjach podwórkowych, był to Tomek Shadow, który właśnie wszystkim koordynował i to dzięki niemu zawdzięczamy to, co teraz tutaj jest.
Dobra, dzięki.